Pani kazała na lekcję przygotować dzieciom historyjki z morałem. Historyjki mieli dzieciom rodzice opowiedzieć. Następnego dnia dzieci po kolei opowiadają. Pierwsza jest Małgosia. Moja mamusia i tatuś hodują kury na mięso. Kiedyś kupiliśmy dużo piskląt, rodzice już liczyli, ile zarobią, ale większość umarła. Nie licz pieniędzy z kurczaków, zanim nie dorosną. Tak powiedzieli rodzice. No bardzo ładnie, mówi pani. Następny Mareczek. Moi rodzice mają wylęgarnię kurcząt. Kiedyś kury zniosły dużo jaj. Rodzice już liczyli, ile zarobią, ale z większości wykluły się koguty. Dobrze, Mareczku, a jaki z tego morał? Nie z każdego jajka wylęga się kura. Tak powiedzieli rodzice. No bardzo ładnie. No i wreszcie grande finale, czyli prymus Jasio. Pani łyka już walił. Ojciec to mnie tak powiedział. Kiedyś dziadek Stasek w czasie wojny był cichociemny. No i zrzucali go na spadochronie nad Polską. Miał przy sobie tylko mundur, giwerę, 100 naboi, nóż i butelkę szkockiej whisky. 50 metrów nad ziemią zauważył, że leci w środek niemieckiego garnizonu. Niemcy już go wypatrzyli, więc dziadek Staszek wychlał całą whisky naraz, żeby się nie stłukła. Odpiął spadochron i spadł z 20 metrów w sam środek niemieckiego garnizonu. I tu dawaj ta, pandemonium. Dziadek Staszek pruje z giwery. Niemcy walą się na ziemię jak afgańskie domki. Juchy więcej niż na filmach z gubernatorem Arnoldem. Z 80 ubił. I jak skończyły mu się pestki, wyjął nóż i kosi Niemców jak bory na zboże. Na 30 klinga poszła. Pozostałych dziadek zapił z buta i uciekł. W klasie konsternacja. Pani mimo walium w spazmach pyta się. Śliczna historyjka, dziecko, ale jaki morał? Też się taty pytałem, a on na to. Nie dziadka Staszka jak se popije.